Cześć, tu Katarzyna. Witam w Top Listopada, czyli zaprezentuję Wam pięć modeli, które w naszym sklepie w listopadzie sprzedawały się najlepiej. Zaczynam od miejsca piątego, a skończymy na podium, czyli na miejscu pierwszym. Piąte miejsce, piękny bob o nazwie Amelia. Świetna jakość, zobaczcie, piękna rozmyta linia czoła, szeroka. Tutaj też jest kawałek przedziałka. Oczywiście każdy z modeli, które Wam będę prezentowała, występuje w różnych kolorach włosów, ale na przykład w modelu Amelia ten naturalny brąz kupujecie najchętniej, chociaż inne kolory, na przykład blondy z odrostami, też się cieszą olbrzymią popularnością. Amelia, cena sześćset dziewięćdziesiąt złotych. Miejsce czwarte, model Paula. I ta fryzura jest jedną z ulubionych przez nasze klientki sześćdziesiąt plus. Dlaczego? Chyba widać, bo ona jest po pierwsze klasyczna, po drugie bardzo elegancka, bo tutaj ta góra jest super podniesiona. To jest jedna z najwyższych peruk, które mamy. Zobaczcie. Taka wysoka u góry, oczywiście też występuje w różnych kolorach włosów i ma rozmytą linię czoła, czyli jeżeli mamy klientki, które lubią, żeby te włosy były tak odgarnięte do tyłu, żeby całe czoło było widać, to w tym modelu bez problemu można. Oczywiście te wszystkie modele możemy postawić do góry, uklepać, tak jak lubicie, ale ja mniej więcej staram się zaczesywać w taki sposób, jak producent proponuje, czyli robię taką fryzurę startową. A jeżeli chcecie, żeby to się wszystko tak super wysoko trzymało, żeby ta grzywka była odgarnięta do tyłu, to potrzebny jest lakier do włosów syntetycznych. Można u nas kupić, polakierować, uczesać, wyczesać, polakierować i to się trzyma. Paula, sześćset siedemdziesiąt złotych. Miejsce trzecie, czyli jesteśmy na podium, model Lizzie. I w tym miesiącu bardzo niecodzienny kolor, bo nazywa się Lavender Rooted. Niby lawendowy, ale dziewczyny, on nie jest lawendowy, on jest takim szaro-blondem, z jakby z taką płukanką niebieską, ale tego niebieskiego tutaj nie ma. No super wygląda ten kolor. Jak klientki do nas przyjeżdżają i mierzą, to on na żywo wygląda po prostu fantastycznie. Piękne odrosty. I ona jest oparta na klasycznym czepku. Tutaj pod spodem nic nie ma, nie podnosimy włosów. Ona jest do noszenia z grzywką, czyli jest dedykowana dla klientek, które i tak noszą grzywkę, włosów do góry nie podnoszą. Ona bardzo ładnie i naturalnie opada. A dzięki temu, że jest oparta na klasycznym czepku, to ma rozsądną cenę. Lizzie, pięćset dwadzieścia złotych.
Miejsce drugie, model Mona. Widać, że przyszła jesień, ponieważ klientki wybierają u nas bardzo chętnie ciemne kolory. Ona oczywiście występuje w różnych kolorach włosów, no ale w listopadzie najchętniej wybierałyście właśnie taki ciemny. On nie jest czarny, ale jest takie mocne espresso. Piękna, rozmyta linia czoła. Włos jest taki leciutki, przez to na oko wygląda, że jest go nie za dużo. Taki u góry troszkę podniesiony na szczotkach, ale nie za bardzo. Czyli zobaczcie, taka naprawdę umiarkowana, codzienna elegancja. I ten włos jest bardzo lekki. Oczywiście można go przylakierować, ale ja wiem, czy trzeba. Myślę, że on fajnie wygląda, gdy jest taki naturalnie ruchomy. Mona, sześćset pięćdziesiąt złotych. Dziewczyny, pierwsze miejsce. Mam wrażenie, że co miesiąc Joko tutaj występuje na podium, ale w innym kolorze. To jest niesamowite. Przyszła zima i nagle waszym ulubionym kolorem jest ciemna czekolada. No model jest świetny, twarzowy, panie do niego wracają, chociaż mam wrażenie, że przez to, jako, jakiej jest jakości, to on jest prawie niezniszczalny. Czekajcie, troszkę się rozczochram, bo on najlepiej wygląda, jak jest taki odrobinę niegrzeczny. Jeżeli ktoś nie wie, to jest niesłychanie plastyczny model, który możemy palcami modelować tak, jak lubimy. I on jest dla każdego. Kupują go zarówno panie w wieku trzydziestu, czterdziestu czy osiemdziesięciu lat, bo mamy go w przepięknych siwiznach, takich z pazurem. Siwych kolorów to mamy chyba z Joko trzy, plus kilka blondów. No świetny model. Już nawet nie pamiętam, trzeci czy czwarty miesiąc jest na pierwszym miejscu, ale naprawdę to jest droga peruka, ale jest tego warta. Każda złotówka. Dziewczyny, jeżeli kupiłyście u nas i nosicie, dajcie znać w komentarzu, czy faktycznie jest fajna, czy ja wam tylko taki makaron na uszy nawijam. Ale mam ją dla siebie, dziewczyny, prywatnie i wiem, co mówię. Jeszcze wam na spokojnie pokażę, jaką ma fajną, rozmytą linię czoła. Joko, osiemset pięćdziesiąt złotych. Jeszcze ogłoszenie parafialne, czyli informacje, które zawsze Wam zostawiam na końcu, bo o to najczęściej pytacie. Po pierwsze, na kogo jest peruka, na kogo będzie pasowała. Dziewczyny, peruki są bardzo, bardzo elastyczne i pasują praktycznie na każdego. Mają jeszcze regulację obwodu głowy na gumce tutaj za uszami, więc jeżeli tylko nie macie maleńkiej głowy jak dziecko albo wielkiej jak dorodny facet, to wszystkie modele będą na Was pasowały, ponieważ pasują na obwody głowy mierzone tak po obwodzie peruki od pięćdziesięciu czterech do pięćdziesięciu ośmiu centymetrów. A jeżeli macie małe bądź bardzo duże głowy, to zadzwońcie, pomożemy.
Drugie pytanie. Co się stanie, jeżeli naoglądacie się tych wszystkich moich filmów, kupicie perukę, przymierzycie, a w domu ma-, miałyście wyglądać tak jak ja, a wyglądacie jak sąsiadka, której nie lubicie? Nie ma problemu. Macie dwa tygodnie na zwrot bądź wymianę. Do każdej peruki z tyłu jest dołączona metka oraz plomba, nie obcinajcie, a do paczki zawsze dodajemy formularz zwrotu. Po prostu do nas odsyłacie, a my albo wymieniamy na inny model, jeżeli jest takie wasze życzenie, albo zwracamy pieniądze. Chociaż zawsze mamy nadzieję, że będziecie wyglądały w naszych modelach fantastycznie, jak milion dolarów. Gdzie można kupić te wszystkie cuda? Oczywiście w wigello kropka p l. Możecie do nas zadzwonić, bo z nami wszystko przez telefon można załatwić. Wysyłamy wtedy za pobraniem i płacicie u kuriera gotówką bądź kartą kredytową. Możecie zrobić zakupy same przez internet albo do nas przyjechać i peruki na miejscu przymierzyć, ale proszę, aby każdą wizytę z nami wcześniej umówić telefonicznie. Mieścimy się w Poznaniu. W opisie wideo zostawiam Wam namiary na nasz sklep oraz linki do produktów, czyli do modeli, które pokazywałam w filmie. Wystarczy w nie kliknąć, przeniesiecie się do naszego sklepu, a tam już sprawdzicie, w jakich jeszcze kolorach występuje dany model. Bo tak jak mówiłam, na przykład Yoko w listopadzie najchętniej była kupowana w takim ciemnym kolorze, ale ona występuje jeszcze w siedmiu innych kolorach włosów. W rudym, w brązowym, w siwym. Także jeżeli Wam się model podoba, ale kolor nie, to na pewno mamy. Wszystkie prezentowane przeze mnie modele to peruki medyczne do ciągłego, codziennego noszenia i należy ich używać zgodnie z instrukcją dołączoną do opakowania. Do zobaczenia.